Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam wszystkich na kontynuację drogi nad Cauldron Lake. Ta droga trwa już zdecydowanie za długo, jak na mój gust oczywiście. Nie wiem, dlaczego tak sztucznie to, co tam znowu jest napisane. E, i tak nie potrafię odczytać z tej odległości. Nie wiem, dlaczego tak sztucznie to wydłużyli, no ale cóż, musimy z tym żyć i jakoś to przetrwać. Dobra, tam już jest zasilanie odcięte, tak więc coś trzeba będzie z tym zapewne zrobić. Czy jest tu wejście? Jest. Jak my tutaj stoimy z zapasami? No, jakoś powinniśmy dać radę. E, część strzałeczki, czy po prostu... Dobra, dobra. To już czytaliśmy nieraz. Czy ja tutaj coś znajdę? E, nie. Dobra, wychodzimy na górę. Chyba że tutaj co... A, nie ukryjesz się, nie ukryjesz się. Gdzie jest skrzynka? Tu jest. Alan. Bierz wszystko, co jest. Świetnie. Dobra, i co na górze? Dobra, kolejny napis. Ten sam, ten sam. I niby którędy ja mam wyjść? Tędy? Przecież Alan się zabije. Tędy zeskoczę na dół. Może tędy? Tak, tędy. Zdecydowanie tędy. Jak tutaj sytuacja wygląda? Tam mamy agregat, to będziemy mogli włączyć zasilanie. Na te druty będziemy mogli naprowadzić ewentualnie przeciwników. Tutaj chatka, tutaj chatka, tutaj kolejna chatka. Dobra, tak czy siak zapewne czeka nas tutaj starcie, więc nie przedłużajmy. Chciałem, żebyś na to wskoczył, no ale ty wolisz robić po swojemu, omiń to. Dziękuję ci bardzo. Oj tak. Zapasy, zapasy, zapasy. Tylko ja chcę, żebyś ty wziął właśnie. Uruchom to. Może nam to później tyłek uratować. Co się włączy? Aha, tam się włączyło. A ja już słyszałem kogoś. O, fuck. O shit, o shit. Dobra, panowie, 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 robimy tak. O nie, zapomniałem, przeładuj, przeładuj. Nie, masz to przeładowane. Fuck, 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 fuck. O, ała, oj, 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 to mnie zabolało, to mnie zabolało, to mnie bardzo zabolało. Strzel! Genialnie, przeładuj. Nie wiem, co odblokowałem, nie interesuje mnie to. To są ci szybcy, a więc może być ciężko z nimi. O, shit, no nie, Alan, jak, jeśli będziesz tak pudłował, to możemy mieć nie lada problemy. Dobra, tutaj koleś jest. Się zaciął biedaczek.
Chyba z pan piłą do... Pan z piłą do mnie idzie, chciałem powiedzieć. Właśnie, rzuć. Musimy ich jakoś sensownie wykończyć. Przeładuj szybko. Chodź tutaj na mnie. Ja nie będę marnował na ciebie amunicji. I za chwilę pewnie ktoś mnie popieści z tyłu. No, właśnie. Świetnie, pozbieramy to, czego nie pozbierałem. Czegoś tu nie podniósł. Amunicji do rakietnicy. Jak mogłeś nie podnieść? A to jest włączone, włączone, dobra. Teraz ewentualnie możemy sobie w spokoju przeszukać te wszystkie pomieszczenia. Tylko musimy się pośpieszyć, bo zapewne ktoś za chwilę wyskoczy. Nie ma mowy, aby ciemność dała nam spokój. Flara, szybko. O, shit! Tutaj nie mamy czego szukać tak naprawdę. Ty jesteś jednym z tych szybkich, tak więc poczęstuję cię tym, zanim mnie uderzysz. Niestety się nie udało. Rzuć tutaj na wszelki wypadek jedną flarę. Zobaczymy, czy coś tutaj jest. Oczywiście tutaj coś jest, coś jest. Coś możesz zrobić. Podnieś to. Okej, dobra. Ciebie mogę już załatwić. Przeładuj broń. O, shit, ciebie nie zauważyłem! Dobra, była chyba ich tylko dwójka. Tak, nie ma już więcej przeciwników. E, chyba wszystkie chatki... Nie, nie wszystkie chatki odwiedziłem. Czy coś tutaj jest do podniesienia? Nie, nie ma tutaj nic do podniesienia, tak więc zabierajmy się stąd. Tutaj byłem. Użyj, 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 użyj. Dobra, z tym szybko poszło. Był tylko jeden? Kurczę, wagoniku, szybciej, szybciej. Dobra, tutaj mamy światło, tak więc nie będą nas atakować. Uff, udało się. Napiję się. Jedź szybciej. Nie, nie szwankuj. No, o nie. Dobra, jest strona ostatnia, której poszukujemy. Podnieś stronę. I tu.
After Zane had gone, I stood alone in the shifting dream that was the dark place. I had to find a way to the cabin. I'd written myself a way through this place in the manuscript. I followed the idea of a path. I'd written myself across the ocean that blocked my way, and with that, there was a bridge to the island beyond. The idea of the cabin flickered in the underwater darkness. I willed the cabin to be real, and it was.
Alan, a nie mogłeś napisać y, drogi, która będzie mm, krótsza? Bo to jest naprawdę przesada, chłopie. Sam się skazujesz na takie męczarnie. Coś tu leży? Leży.
Oj, wyposażenia dostajemy i to niezłą ilość. Dobra, stron już nie muszę szukać, ale czy jest możliwość we...
Turn back now.
Ty sobie chyba jaja robisz. Mam nadzieję, że są tu tylko... Mhm, ta. Nadzieja matką głupich! Ała! Wiecie co, nie będę się z wami cackał. Au, jeszcze ktoś! A nie, to po prostu przedmiot w moim kierunku poleciał. Fuck! Au! Shit. To jest nieczysta gra. No serio. Gra nie mogła się zapisać na samej górze. Użyj to. Dobra, ale tak czy siak jesteśmy coraz bliżej rozwiązania. Chciałem powiedzieć zagadki, ale tutaj w sumie zagadka została już rozwiązana. Po prostu ukończenia tej gry. A po ukończeniu tej gry czekają nas jeszcze dwa dodatkowe scenariusze. Nazwy to jest pisarz i sygnał chyba. Dobra. Przeczytane, przeczytane, zebrane, zebrane. Idziemy. Tak więc osobom, które się, którym się znudził już ten projekt, no niestety będą musiały jeszcze odrobinę poczekać. Duchu mroku, daj mi spokój. Nie, ty tutaj nie wejdziesz. W sumie... Aha, tutaj nic nie ma. O mój Boże, ja nie chcę. Ja nie chcę walczyć.
Turn back now.
Nie ma mowy. Weź sobie ten stateczek i te swoje wszystkie rzeczy i wsadź głęboko. Wiecie co, panowie? Macie tutaj racę, flarę, cokolwiek to jest. A ty gdzie tam uciekasz? Chodź tu. No nie myśl, że ja tam pójdę. O nie, dobra. To nie miało najmniejszego sensu. No jeśli on tam się będzie ukrywał, czy ja mogę z takiej odległości te przedmioty niszczyć? Nie, nie mogę. Wiesz co, doładuj. Tutaj mamy baterię. Przyjdzie tu czy nie? Idzie.
Dobra, po tobie. Dobra, czy ja im coś robię? Okej, wkurzyło się. Oj, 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 tu, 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 do widzenia. To jest nierozsądne, podchodzić tak blisko. Dobra, wyeliminujemy tą beczkę. Przynajmniej nie będzie nam przeszkadzać. Wow. Alan. Dobra, wywaliło ją daleko. No chodź tu, beczuszko. Dobra, świetnie, padła. Ojej, tylko że jeszcze tam jest pełno rzeczy. I jeszcze przeciwnicy. Mam nadzieję, że tylko jeden. O, o. Dobra, tak możemy się bawić. A czy granat błyskowy by tutaj lepiej nie podziałał? Nie za dobrze podziałał, niestety. O, o, ja nie mam broni przeładowanej. Fuck! Dobra, za chwilę zginiecie. Fuck, jest kolejny. Ten padł, ten niestety nie. Ale ciebie mogę w ten sposób załatwić. Dobra, został tylko statek. Rzuć tam ten granat, nie wiem, czy one działają, czy nie działają. Działają, świetnie. Uff. Kto za mną? Nie, myślałem, że jeszcze ktoś za mną idzie. Wiesz co, na wszelki wypadek przeładuj tą racę. Już? Już, Alan. Musimy znaleźć jakąś inną broń albo duż...
Do as you're told.
Przepraszam bardzo, ale ja nie posłucham. Mogę cię zniszczyć? Miałem wrażenie, że ktoś idzie w moim kierunku. Dobra. Powoli, pomału. Szybko, Alan. Dobra, plecy czyste.
O mój Boże. Przepraszam bardzo, czy gdzieś tam z tyłu zapisała się gra? Mam nadzieję, że tak. Bo to już jest po prostu mała przesada.
Alice never loved you.
Zamknij się, stara pieczko. E, moment, muszę się napić. Zniszcz tornado. Jak nie wchodzi w rachubę? What the fuck? To są jakieś jaja. Dobra, mamy punkt zapisu. Zobaczmy, jak teren wygląda. Mam nadzieję, że za chwilę ten statek nie poleci prosto w twarz mą. E, dobra. Weź sobie to, bo wydaje mi się, że to jest jedyna sensowna rzecz, jaką możemy walczyć z tym czymś. O jasna cholera. Jak ja mam z tym walczyć? What the fuck? Alan, musisz iść po żonę, serio? Dobra, na szczęście przynajmniej mamy tutaj skały, za którymi możemy, możemy się chować, ale jak ja teraz wyjdę, no to po prostu jestem trupem. O, to co na dole jest też nie za bardzo zachęca do zejścia. O mój Boże, jak ja to mam zrobić? Dobra, to mi może ewentualnie posłużyć za osłonę. Nie, nie może mi posłużyć za osłonę, bo oczywiście musiało ożyć. O fuck! Co tu jest? Nie, to po prostu zwykła skrzynka. Giń wózku. Ja wątpię w to, że to tornado się mm, wystrzela z amunicji.
Okej, tutaj może mnie nic nie, nie tknie. No niby... Przepraszam bardzo, jak ja to mam pokonać? Nie wiem, strzelić tamtym? Wiecie co, mieliśmy tam punkt zapisu. Tak więc jolo.
You can't win.
O! Oj. Mhm. Jolo. Mhm. Tak. Ale tam jest skrzynka. Tam jest skrzynka. Tak więc być może jakoś się uda przeżyć.
You can't win.
Nie wiem, czy to mam na takiej zasadzie robić, czy... Czy może mam podejść bliżej, ale podejście bliżej to jest po prostu samobójstwo. Fajnie, nad głową lata mi jakiś syf. Chyba musimy tam jeszcze przeskoczyć. Poczekamy tylko na dogodny moment. Mm, mogłem teraz skakać, ale dobra. Skacz!
You will fail. It's all in your head.
Aha, na tak...
You're making this up.
O nie, serio, jeszcze ptaki. Jest! Bogoc, bardzo lubiłeś to tornado. Przykro mi. Siup do wody? Okej, jeśli chcesz. Nie kwestionuję. Teraz o tym myślisz?
No, żona leży obok nas, z tego co widzę.
Shh, baby. You were having a bad dream. It was just another nightmare.
Jej, jej mina mi się nie podoba.
No.
Everything's fine. You're home.
It wasn't a dream.
Everything's...
Everything's fine.
<laughs>
Turn the lights on. Turn the lights on!
Alan, dlaczego tak od żony się odsuwasz?
Shh, baby. The power's out. There's no light. Come back to bed and I'll make you forget all about your fear of the dark.
My fear? It's your fear. Why aren't you afraid? You're not Alice. Turn the lights on now. Where's the clicker? What did you do with it?
Alan, honey, you're still one foot in a dream. You're not making any sense. Come back to bed.
Zapomnij, nie idę z tobą do łóżka. Idę po mojego pstrykacza. What the fuck?
Alan, you're scaring me now. Come back to bed. Have you taken your pills? Do you want me to call Doctor Hartman?
Eee, zapomnij. Hartmana nie mieszaj w to.
I read your manuscript. It's brilliant. Departure is your best work yet. You're a genius. I'm so proud of you.
Odwal się.
Come back to bed. We'll talk more about it in the morning.
Odwal się, kobieto. Gdzie jest mój pstrykacz? Gdzie jest pstrykacz? Może wyjdziemy? Halo, sąsiedzi, tu się dziwne rzeczy dzieją. <clears throat>
Come back to bed, Alan.
Come back to bed, Tom.
Ała! Okej, coś dziwnego. Zane.
You must find your way to the cabin. It stands in your way. It won't let you pass. It has no heart. It's filled with darkness. You must fill its heart with light.
Dziwnie to brzmi. Jądro światłem. Masz brata bliźniaka.
Don't mind him. He's Mister Sc- Your friends will meet him when you're gone.
Pan Zgrzyt? Ale się szczerzysz.
Use the clicker.
Mamy użyć pstrykacza. Zapewne muszę znowu oświetlać te słowa, tak jak to miało miejsce w naszym apartamencie, ale ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Może to odrobinę hmm, chamskie, ale tutaj już dwudziesta piąta minuta chyba wybiła. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejny. To już na pewno będzie finałowy odcinek. Trzymajcie się, na razie.